Witam serdecznie. W odpowiedzi na wyzwanie Maćka Wiktora rzucane przez niego chciałbym,
I oraz Marcina Otoli, rzucony we mnie.
rzucone w Kamila Kowalskiego, chcielibyśmy się tutaj napić browarka naraz.
Takiego.
No to wasze zdrowie, chłopaki.
Z pozdrowieniami dla uszatego Maćka.
Wśród tysięcy rąk wykona swoje zadanie. Zmiażdży, rozniesie, co stanie na drodze. Widzę w twoich oczach lęk. Będziesz leżał na podłodze. Boi się i w tym sęk. Dawaj na ring, dawaj na ring. Zaraz cię zniszczę, zaraz cię zniszczę.
Durna chata. Dobra.
No to co?
No to do roboty. Zdrowie. Zdrowie wyzywających.
Widzę w twoich oczach strach. To jest raczej normalne. Mierzyć to jest
Piona.
Przepraszam.
Dobra, wyzywamy teraz.
Ja chciałbym wyzwać Piotra Pupka, Grzegorza Pokorzyńskiego oraz kogo by tu wyzwać jako trzeciego? Moją być może przyszłą rodzinę, chłopaka mojej siostry, Konrada Gardonia. Penera?
Ja tutaj odbijam piłeczkę w stronę Marcina. Wyzywam jego dziewczynę Ewę Wielochowską. Wyzywam również kompana z mieszkania Kubekanie oraz wyzywam poznaniaka Wojtusia Drożdża. Dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.